Na zewnątrz zrobiło się nieładnie. Nie możemy zatem podziwiać widoków, ale trzeba ruszać. Przed nami rekordowo długa trasa. A tu kłody pod koła na dzień dobry. Mateusz jako były rajdowiec siada za kółkiem. Mnie przypada rola pchacza. Takie małe autko, jakie ciężkie.
Niemojów.
Nie wiedzieliśmy, co wydarzy się, kiedy postanowimy zjechać z głównej trasy, aby jechać lasem. Zaczęło się. Jednak to obóz przetrwania. Z każdym metrem coraz gorzej. To jakiś koszmar. Mamy wrażenie, że zaraz przed nami padnie drzewo i z lasu wyskoczą zbójcy.
Dzień dobry, przepraszam, stacja benzynowa?
Oj, całe Międzylesie, cały czas tą główną drogą i wylotowa na Wrocław.
Wreszcie docieramy do cywilizacji. Kolej żelazna. Obolali, robimy krótki odpoczynek.
Same dziu- dziura na dziurze. Nie spodziewaliśmy się czegoś takiego. No ale maluszek przejechał. Bardzo dobrze się sprawuje.
Ale paliwa na styk zacz tam.
Musimy odbić od granicy, gdyż tam już nie ma drogi. I paliwa. Docieramy wreszcie do zbawiennego wodopoju.
Stacja benzynowa w Międzylesiu była zamknięta, więc na operach dojechaliśmy do Bystrzycy Kłodzkiej.
Kierujemy się z powrotem do granicy, spotykając po drodze weterana.
Prawdziwy klasyk.
Pagórki stają się coraz poważniejsze. To oczywiście dopiero preludium, początek trudów. Nasz dzielny pojazd mota w pogardzie. Przed nami jeszcze jakieś dwieście kilometrów. Wolimy nie patrzeć na mapę, jeśli nie musimy. Lepiej patrzeć przez okna auta, bo widoki zaczynają zapierać dech. W końcu to góry złote. Serpentyny stają się coraz bardziej zawiłe i strome. Musimy gnać, żeby nadrobić wczorajszą stratę. Mateusz z wprawą kierowcy rajdowego wyciska z naszego bolida ostatnie soki. Wreszcie zasłużony krótki odpoczynek na posiłek. Śniadanie na trawie. Zapachniało Amazonią pachnącą żywicą.
Jeszcze przed nami sto pięćdziesiąt kilometrów do Wisły i dwadzieścia za Wisłą. Maluch na razie wytrzymuje tą ciężką nogę.
Ciężka noga, pusta głowa,
Brawura.
brawura, młodość.
Byle szybciej pokonać zaległości. W głowach huczy, ale czasu coraz mniej, więc Mateusz bezlitośnie dusi na gaz. A nasz maluch odwdzięcza się bezawaryjnym pierwszym...
Gdzie?
Pierwszy tysiąc.
Tysiąc kilometrów przejechany.
Zanosi się na deszcz. Jeszcze tego brakowało. Na razie siąpi, ale przyczepność spada, trzeba bardziej uważać. W trakcie ulewy przekraczamy przedwojenną granicę niemiecko-polską i wjeżdżamy do Beskidu Śląskiego. Naszym celem jest Wisła, przepiękny całoroczny polski kurort.
Przepraszam, chata Kleszczonka. Chata Kleszczonka, ulica Głębce.
Urwanie chmury psuje nam widoki, ale nie samopoczucie. Oczywiście zgubiliśmy się u celu. Struktura Wisły jest dość skomplikowana, jak się okazało. Kolejne minuty w plecy. Dojeżdżamy do chaty i gasimy silnik, któremu należy się zasłużony odpoczynek. Trudno uwierzyć, że zrobiliśmy dzisiaj czterysta kilometrów. Na miejscu okazało się, że to jeszcze nie czas, żeby kłaść się spać. Przygoda dopiero się dziś zaczęła. Czy ktokolwiek przypuszczałby, że zupełnie przypadkowo trafiamy do domu jednej z najbardziej znanych i szanowanych tu rodzin z wiekową tradycją i historią?
No tak można w ten sposób. No a, a, a płuca czy tam nie, nie.
Rodzina Cienciałów wpisana jest w chlubną historię regionu i Wisły.
Najstarsza księga.
W chacie Kleszczonka, w której nocujemy, jest jedyne w Polsce muzeum apteki i punktu medycznego. Pan Jerzy Cienciała, założyciel muzeum i gawędziarz, pokazuje nam eksponaty przywiezione przez wiedeńskiego, a później wiślańskiego aptekarza Pawła Cienciałę.
Nie piłek cię jako wczoraj, dołek za cię srebro złoto, ty mnie teraz ciskasz błoto.